Naprawdę można tutaj wszystko prześwietlić. O kurde! Cześć, w tym filmie test i prezentacja akumulatorowej lampy roboczej Parkside z Lidla. Jest to pierwszy taki egzemplarz dostępny u nas stacjonarnie w Polsce. Model PHLA 20 Li A1. Moc świecenia na dwóch trybach 1000 i 2500 lumenów. Barwa światła to 6500 kelwinów, czyli bardzo jasna. Jest to zestaw bez akumulatora i ładowarki. Dałem za niego chyba 80 zł, z tego co pamiętam. Z trzyletnią gwarancją. No, naprawdę ten reflektor jest ogromny. Robi wrażenie. Może będzie wart swojej ceny. Myślałem, że to będzie trochę mniejsza ta latarka, taka bardziej zabawka. No ale to 80 zł może się okazać, że było warto. Latarka może być zasilana tylko za pomocą akumulatorów 20V z serii X20 V-Team lub za pomocą przewodu do gniazda zapalniczki. Rękojeść jest prawie identyczna jak w wiertarku wkrętarkach Parkside'a. Jest tak samo ogumowana, a wyżej mamy spust koloru czerwonego, za pomocą którego uruchamiamy lampę. Jedno naciśnięcie powoduje włączenie trybu pierwszego, słabszego, 1000 lumenów. Drugie naciśnięcie powoduje włączenie trybu mocniejszego, 2500 lumenów. Trzecie naciśnięcie powoduje włączenie trybu trzeciego, czyli tak zwanego stroboskopowego. Górny korpus lampy jest plastikowy. Tutaj, gdzie mamy soczewkę, mamy ogumowany pierścień, w pewnym stopniu ochraniający tą lampę. Sam promień świetlny jest generowany z 7 3-watowych diod LEDowych. Jest naprawdę bardzo mocny. Przypuszczam, że lampa będzie generowała dużo ciepła. U góry, jak widać, mamy otwory wentylacyjne oraz z obudowy nam wystaje taki otwór. Możemy tutaj zawiesić lampę na coś. A z tyłu mamy nakrętkę wklejoną z gwintem wewnętrznym 1/4 cala. Możemy zamontować lampę na przykład na statywie. Trochę śmiesznie, ale może się przydać. Sam reflektor waży 594 gramy. Z akumulatorem 2 Ah 1028 gramów. Wysokość z akumulatorem 2 Ah będzie wynosiła około 28 cm. W najszerszym miejscu 10,5 cm, również na 10,5. Żebyście mieli jakieś porównanie, jak chodzi o wielkość, postawię tutaj klucz udarowy obok tej lampy. Klucz jest na akumulatorze 4 Ah, natomiast lampa na dwójce. I mimo to lampa jest wyższa. Do zestawu dołączony jest przewód zasilający do gniazda zapalniczki o długości około 3 metrów. Gniazdo do przewodu od zapalniczki znajduje się w miejscu, gdzie powinien być umieszczony akumulator.
Stopień ochrony to IP20, czas świecenia w trybie pierwszym, słabszym, czyli 1000 lumenów na poszczególnych akumulatorach. Na akumulatorze 2 Ah latarka powinna świecić 160 minut, na czwórce 350, ósemce 720, a na dwunastce 1050 minut. Pamiętajcie, że chodzi tutaj o ten tryb słabszy, nie mocniejszy. A więc ja spróbuję przetestować, jak długo świeci na tym trybie mocniejszym, na akumulatorze 2 Ah, czyli tym lżejszym, no bo z czwórką to już jest naprawdę niezły klocek. U mnie ta lampa wewnątrz się trzęsie, napiszcie, czy u Was też.
Oświetla na bardzo daleką odległość, a strumień jest bardzo szeroki. Tryb drugi. Tryb trzeci. Miganie co jakiś czas. Tryb pierwszy. Masakra. Bardzo daleka odległość i bardzo szeroki strumień. Niestety robi się trochę mgła. Bez mgły efekt mógłby być znacznie lepszy. Tryb drugi, mocniejszy. Naprawdę efekt niesamowity.
Sprawdzimy, ile czasu świeci na drugim, mocniejszym trybie, na akumulatorze 2 Ah w pełni naładowanym. Po 7 minutach najcieplejszy punkt ma 53 stopnie i widzimy, ciepło ucieka tam, gdzie są te otwory wentylacyjne.
Jak widać, w najcieplejszym miejscu mamy 79 stopni Celsjusza. Jest to w miejscu przeznaczonym do wentylacji. Minęło niecałe półtorej godziny i latarka się wyłączyła. Temperatura również szybko spadła.
Po niecałych 90 minutach mój akumulator 2 Ah, kupiony w 2018 roku, już się wyczerpał.
Po teście, po prezentacji, krótkie podsumowanie z mojej strony. To, co widać, to oczywiście lampa jest bardzo dużych rozmiarów. To, czego się dowiedzieliśmy, to że świeci na bardzo daleki zasięg i bardzo mocno i ten strumień światła jest naprawdę szeroki. Możemy oświetlić no naprawdę dużo. Obudowa jest plastikowa, więc lampa nie jest pancerna, natomiast delikatnie jest ochroniona tutaj tą gumą, jak chodzi o to szkiełko. Szkiełko zresztą jest plastikowe. Jak ktoś chce bardziej poręczną, mniejszą lampkę i tylko z Parkside'a, no to w ofercie mamy wiele różnych latarek z Lidla. Ja ostatnio testuję latarki firmy Armytek, bardzo wytrzymałe, pancerne latarki taktyczne. Byłem pod wrażeniem zasięgu tego tutaj Dobermana, natomiast porównywałem go z Parkside'em, no i Parkside jeszcze dalej świeci, natomiast oczywiście no nie jest taki pancerny i wytrzymały, wodoodporny i kurzoodporny, <laughs> wszystko odporny praktycznie jak ta mała żaróweczka, ale cena również jest kilka razy większa. Śmiało możemy ją z tym przewodem do zapalniczki włożyć do bagażnika naszego auta. Nie zajmie zbyt wiele miejsca, jest lekka, a w jakichś awaryjnych sytuacjach może się przydać. 3,5 metra przewodu, no to spokojnie przełożymy albo z lewej, albo z prawej i sobie coś tam podświecimy, jak nie z jednej, to z drugiej strony. Na wycieczki lampa może nie bardzo przez swoje gabaryty, natomiast do takiego obejścia wokół gospodarstwa rolnego, wokół gospodarstwa domowego, po placu gdzieś, jeżeli potrzebujemy oświetlić bardzo szeroki obszar, zrobić obrządek, obchód tak zwany, no to moim zdaniem jak najbardziej się nadaje. Napiszcie, co wy sądzicie, czy takiej używacie i jak z jej awaryjnością. Ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!